No i tak, dzień dobry moi drodzy. Nadszedł czas w końcu zająć się tymi szlifiereczkami, tym wszystkim od Adasia. Miałem to zrobić wcześniej, ale nie wypaliło. A więc tak, na pierwszy rzut wkrętarka śmiga jak złoto. Naładowałem obydwa akumulatory i działa. Mam nadzieję, że nic tu nie, nie wysadzi mi bezpieczników. Pierwsza działa. A więc już na pewno nie pójdzie do rozbiórki. Teraz wiertareczka. Bardzo, bardzo długi przewód. Powiem tak, nie jest to nowość, ale co prawda bez udaru, ale śmiga. A więc też na pewno nie pójdzie na wyrzucenie. Teraz zobaczymy drugą wiertarkę. Zaraz mi się tu przewody plączą. To jest coś podobnego jak ja mam.
No niestety. A, już, już wiem, co będzie. Już wiem, co będzie. Tu jest o przewód. Także to pójdzie do rozkręcenia. To pójdzie do rozkręcenia i przewód będzie naprawiany. Jeszcze jedna wiertareczka. Ta już trochę, trochę chyba wysłużona jest, ale zaraz zobaczymy. No i hula. Jest tu coś, coś oznakowane, ale, ale ja się na tym nie znam. W każdym bądź razie wiertarka hula, yy, szlifierka. A więc też zostawiamy. No i został, został ostatni element układanki. Taka opalarka. No niestety. Niestety nic tu, nic tu nie, nie wymodzę. Nic tu nie ma żadnego. No to już było chyba rozkręcane nawet. No cóż.
Kabelek oczywiście zostawimy, bo takie kabelki się przydadzą, a więc to będzie do rozebrania, ta będzie do rozebrania, ona już jest prawie, prawie rozebrana, tylko tu odkręcić i, i już mamy stojan na wierzchu. Także tak, to będzie do rozbiórki, a to tu jest o kabelek, kabelek urwany, także rozkręcę ją, zobaczę, podłączę i włączę się zaraz za chwilę. No i tak, kochani, już po rozbiórce okazało się, że przewód jest wyrwany, ale i w środku nie za bogata jest. Zobaczymy. No i chodzi. Tu jeszcze jakieś, jakieś coś. A, obroty lewe, prawe. No tutaj ten jest do naprawy, bo nie działa, wyskakuje. Ale chodzić chodzi. Także myślę, że będzie ok. A dzisiaj jeszcze coś takiego przywlokłem, jakiś masażer. Do czego to jest, to nie mam pojęcia. Nie będę go włączał, bo on był na dworzu na deszczu, a więc nie będę ryzykował.
No i zresztą nawet nie mam takich, żeby rozebrać tego. W każdym bądź razie coś, coś takiego będziemy rozbierać. I jeszcze taki odkurzacz. Nie wiem, co, co on tam będzie miał w środku. W życiu takiego nie, nie rozbierałem. Nawet nie wiem, jak to, jak on, no, tu jest. Co on ma? szesnaście woltów. Także przypuszczam, że jakiś silniczek powinien być. A więc też pójdzie do rozbiórki. Pewnie tak jak yy, u Rafała, yy, Pewex Recykling. Pozdrawiam Rafał Ewelinka. Yy, Rafał mówił, że tego nie bierze, bo jest za dużo plastiku. No ja z samej ciekawości tylko rozbiorę, zobaczę, co tam jest. I tak przedstawia się sytuacja na dziś. Także trochę roboty będzie już. Karton przewodów się też uzbierał, także będzie dłubaninka. Dobra. Pozdrawiam serdecznie wszystkich i do następnego razu. Heja.